Siema, siema, z tej strony Tomasz Wpier... Nie, nie. xFałda z tej strony i w sumie zapomniałem o tym kanale, ale tak kurwa ostatnio sobie przypomniałem i tak patrzę, że on robi kurwa wyświetlenia. Jest godzina jakaś 7 kurwa 20 rano. Ja dopiero, no nie mogę powiedzieć, że dopiero wstałem, bo niestety zapomniałem się położyć i tak myślę, co by tu robić. Może wreszcie zajmę się swoim życiem, ale mówię nie, chyba pojebało. Ja, kurwa, będę nagrywał <laughs> gameplay z Jetpack Joyride. I myślę, że to jest kurwa dobra droga na przyszłość. Jest to bardzo nowa gra. Wcale nie grałem w to jakieś 10 lat temu, jak się przeprowadzałem na Sokołowską. Dobra, mamy S. Jeszcze tylko E i X i będzie bardzo, bardzo śmiesznie. Nie wiem nawet, jak mnie słychać, bo ostatni raz nagrywałem coś tym telefonem, takie gameplay to chyba jeszcze w poprzednim roku z połu. Kurwa i się wyjebałem. Ale dobra, kilometr, kilometr zaliczony. Dobra, to by było na tyle na razie. Subskrybujcie mój kanał. Do następnego, siema.